Katowice, C, C.
Silesia to kasta, to skład mego miasta. Kameleon Man znów z głośnika wyrasta i basta. Rym pajęczyną nie zarasta, a w mym ogrodzie ja nie trzymam chwasta.
Tak jest. O nie.
Jest za to grupa, co ma powołanie. Centrala działa i niech tak zostanie. Choć są dzielnice na Katowic planie, to jedna ekipa i jedno działanie.
Hasło centrala, odzew Katowice. Żeby nie być gorszym, ja też za mikrofon chwycę. Dorzucam 3 grosze, też w tym się trudnię. Mój warsztat to scena, mój teren to południe. Gdy w epicentrum stoję, nadgania.
Miał być cały vlog w Katowicach, ale po prostu ten grubas mnie wkurwił tym, że założył dosłownie plejty, tam były na siłowni 45 kg na stronę. A nie chcę, żeby odcinek miał minutę, więc lecimy dalej. Oglądam właśnie tutaj pewnych takich debili. No bo co ja mam powiedzieć? I co, może jakiś powrót dramy, co chłopaki? Co chłopaki? Bo już powoli, powoli doganiam was w subach. Powoli. Bo z tego co widzę, to wy się opierdalacie tam, kurwa. Jeden idzie na galerię, kurwa, drugi sprzedaje deski surfingowe, trzeci, kurwa, się obnaża. Tak jakby... Ja jestem zawsze obnażony, a nikt mi nie pogratuluje, bo jestem ze wsi. Oj, chłopaki, chłopaki. Słabo, słabo. Kurwa, zamknęli nam siłownię. No jest kurwa jebana niedziela. Kto wymyślił niedzielę?
To można po aquaparku.
Kto wymyślił niedzielę?
Można po aquaparku.
Kto wymyślił niedzielę? Kto?
Ciszewski.
Jezus Chrystus. Popierasz? Lajkujesz? Lajkujesz równa się szacun.
Baby girl, you know what I want. Let me do it to you, do it to you. Let me do you like
No. Do ręce do przodu.
Baby girl,
Nagi człowiek, nagi człowiek, nagi człowiek.
Do it to you, let me do you like Childish Gambino, got that swagger. All these pussy niggas round here don't matter. All that I know is that I wanna dance with ya. Moving close, have a boy gon' kiss ya. Know that you know me, Don't act stupid, you seem different. Tired of these groupies, I'm on fire. Won't find bigger. Got big shots saying that's that nigga. Hovey with glasses, Weezy but geeky. Girls in the lobby trying to meet me. I ain't afraid to say it, yeah, I love these hoes. In their glasses, in their jacket, in their hipster clothes. Yes, I'm always on tour. What you mad at that for? I'm slamming that thing like a Cadillac though.